Witam w serii Trallpl. W dzisiejszym odcinku nauczę Was, jak zrobić sklepy oraz sklepy adminów w pluginie chestshop. Oczywiście serwer potrzebuje także pluginu Economy. Żeby stworzyć sklep, należy postawić skrzynię, a nad nią tabliczkę. W pierwszym polu, znaczy w pierwszym wersie piszemy nick gracza. W drugim polu ilość przedmiotów, które sklep ma sprzedawać lub kupować. W trzecim polu najpierw wpisujemy cenę sprzedaży, a później cenę skupu. W ostatnim polu piszemy drukowanymi literami nazwę przedmiotu, którym sklep handluje. Admin Shop jest sklepem admina. W tym sklepie surowce nie mogą się wyczerpać. Sklep ma też nieograniczony zasób pieniędzy. Takie sklepy robi się po to, aby zwykli gracze mogli zarabiać kasę w takich sklepach. Zazwyczaj sklep tylko skupuje, ale czasami też sprzedaje. To zależy od admina serwera. Żeby zrobić sklep admina, wystarczy zamiast nicku gracza wpisać admin shop. Takie sklepy mogą otworzyć tylko uprawnione do tego osoby. Gdy klikniemy lewym przyciskiem myszy na tabliczkę, to wtedy sprzedajemy przedmiot do sklepu. Gdy klikniemy prawym przyciskiem, to wtedy kupujemy przedmiot sklepu. To już wszystko o chestshop. To mój pierwszy tego typu film, więc proszę o komentarze.